Nadeszły te święta, ten wyjątkowy czas. Tylko spójrz, ile miłości jest na nadeszły te święta, ten wyjątkowy czas. Tylko spójrz, ile miłości jest na nadeszły te święta za trzy. Nadeszły te święta za trzy.
To dzisiaj spędzicie taki y, dzień y, zakupowy ze mną. Ja jestem obecnie na y, takim, takim fajnym sklepiku. Y, patrzę, jestem z moją siostrą. Y, I chodzimy sobie, oglądamy. Na przykład patrzcie, znaleźliśmy coś takiego, ale to kosztuje dziewięćdziesiąt trzy złote, więc jest bardzo strasznie drogie. Jest coś podobnego do Ikei, widzę. Jestem tu pierwszy raz. Ale no jest fajne. Takie trawki ładne. Bardzo fajne, bardzo wszystko jest tu fajne. Zobaczyć. Jest mega dużo tego. Patrzcie, takie ptaszki są cute, ale nie wiem, jakoś do naszego wystroju tutejszego nie pasują. Może jakbyśmy mieli domek y, tamtym, ra, tamtym razem. Y, poza tamtym razem. Teraz mamy laskowe różne, a teraz widzę, że jest sporo takich tych różnych tych, na przykład takie fajne talerzyki są. Taki talerzyk kosztuje dwieście dwa dziewięćdziesiąt. Nie wiem po prostu co to robi. O, fajne te nocniczki są. Lat, jaśminki na przykład. Cute. Tutaj na przykład jakieś suszarki. Też jest fajne bardzo. Jakieś suszareczki. No tutaj idę na moją ulubioną strefę. Wiem, że tylko ja tak mam, ale ja kocham, kocham takie rzeczy do domu, domowe. Ja znalazłam przed chwilą takie kubki. Są fajne i kosztują sześć dwadzieścia. Fajne. Fajne, fajne. Ale nie wiem. Tutaj są cute świeczki. Patrzcie na te bomby. Boże, mi się to tak podoba. A teraz wam jeszcze coś pokażę fajniejszego. Tak. Tu są takie fajne czarno-białe bombki. Czy to widzicie? Ale nie wiem, nie ma to dla mnie żadnej magii świąt. I w tym roku mam w planach zrobić na Vlogmasie Mm, tak będą vlogmasy.
Zrobić takie kokardki na Vlogmasa.
Jakby co? I są ładne świeczki, kokardy, o, różne lampeczki, o, na przykład teraz y, mamy takie lampki, tylko ja nie wiem, jestem team białe światło, y, te takie. Właśnie tak, na przykład tutaj są ładne Mikołaje, tak jak wam pokazywałam. Ale ja jestem y, tych światełek team takie ciepłe światełko. O, bombeczki są przepiękne. Mój plan na dzisiejszy dzień jest taki, żeby nagrać wam o fajne na ten papier toaletowy. Yy, nie wychodzą jakoś fajnie, ale już jest git. Ja idę teraz na górę tą. Sprawdzimy, co tu jest. O, jakieś różne fajne garniturki, spodnie. Tutaj nic dla mnie. Idę na dół. Ludzie na mnie patrzą. O Boże. Nie wiem, czy tylko ja tak mam. Ale ja teraz zobaczyłam manekina tego. I on się tak na mnie dziwnie popatrzył. Powiedziałam do niego dzień dobry. Idę teraz szukać mojej cioci, bo znalazłam coś, co ona szukała. Więc patrzcie, jakie cute szklanki. Takie w takim na przykład pić herbatkę świąteczną, no fajne. Fajne, fajne. Idę szukać mojej cioci. Nie wiem, czy tylko ja tak mam. Ale ja teraz zobaczyłam manekina tego. I on się tak na mnie dziwnie popatrzył. Powiedziałam do niego dzień dobry. Idę teraz szukać mojej cioci, bo znalazłam coś, co ona szukała. Więc patrzcie, jakie cute szklanki. Takie w takim na przykład pić herbatkę świąteczną, no fajne. Fajne, fajne. Idę szukać mojej cioci. Nie wiem, czy tylko ja tak mam. Ale ja teraz zobaczyłam manekina tego. I on się tak na mnie dziwnie popatrzył. Powiedziałam do niego dzień dobry. Idę teraz szukać mojej cioci, bo znalazłam coś, co ona szukała. Więc patrzcie, jakie cute szklanki. Takie w takim na przykład pić herbatkę świąteczną, no fajne. Fajne, fajne. Idę szukać mojej cioci. Nie wiem, czy ja mam tylko takie problemy. Patrzcie na moje buty. Kupiłam je w tamtym roku, nie pamiętam już gdzie, ale gdzieś je kupiłam. Słuchajcie, one cały czas mi się tak rozwiązują. Ja już nie wiem, co ja mam zrobić. A w ogóle nagrywam wam vlogmasa. Więc vlogmas dzień pierwszy, woohoo! I rozpoczynamy czas vlogmasowy. Będzie albo pierwszy, albo drugi vlogmas, więc nagrywam wam vlogmasa. Te buty mi się mega podobają, nie? Ale no dajcie spokój, jak ja bym miała w takim czymś chodzić, Jak ja mam w takim czymś chodzić, mam w domu, ale nie miałam jakby kozaki mam nie, niezbyt yy, takie, wiecie, wygodne. Jedne, a drugie mam zamszowe. I ten zamsz może się zamoczyć, a drugie mam niewygodne. O! Patrzcie to. Moja mama by się w tych laskach zakochała. Patrzcie, tu znalazłam takie pokrowce fajne na ten, na krzesła. Są strasznie drogie. Patrzcie, wózki, patrzcie. Wyobrażacie mnie sobie z takim wózkiem, nie? Mi się podobają one, fajne, znaczy no podobają mi się. Fajne są, bo zakupki można sobie jakieś tu wrzucić i chodzić. Tak bum, bum, bum. Nie? To jest fajne, więc są. Patrzcie, lustra jakieś. O, coś takiego chcę powiesić na tym, na oknie. Patrzcie na te laski. One są takie ładne. Jakieś ptaszki, cukierki. Hej, dzień dobry. <laughs> Znowu witam się z wami, tym razem z Actiona. Jestem w Action. Tutaj myślę, że dużego nie będę nagrywała. Patrzcie. Jestem na kalendarzach i się waham, czy kupować teraz kalendarz, czy iść do Rossmanna. Ale myślę, że pójdę do Rossmanna i najwyżej tu wrócę. O. No. Więc tak, kup-, mamy już w koszyku kilka fajnych rzeczy. I będziemy kupowali teraz jakieś, nie wiem, różne dodatki fajne do domu. Dobra, jak widzicie, wzięłam kilka tych dyfuzorów. Wzięłam dwa takie lawendowe. Widzę, że są fajne latarnie. Moja mama chciała w tamtym roku je kupić. Patrzcie, chodzi mi o to. To jest fajne, bardzo ładne. Cysie jakieś fajne są. Chciałam wam powiedzieć, że nagrałam dwa vlogmasy, a miałam iść na te kremy takie różne. Idę teraz na te kremy i będę się do was odzywać. Mam w koszyku tyle rzeczy, w ogóle to jest kosmos, nie? Mm. Koszyk mam cały zadowany praktycznie. I idę teraz na kremy. Te kosmetyki moja mama sobie coś kupiła. Dobra, my właśnie wróciliśmy. Teraz będę wam nagrywała haul, haul zakupowy. E, mamy trochę tego, więc zaczniemy najpierw od pogadania. E, wróciliśmy dopiero, weszliśmy do domku. E, przywitałam się z Miusią moją, ze Śmięcią, z Ariankiem. Teraz będę nagrywała wam haul zakupowy. Dobrze, więc byliśmy w kilkunastu sklepach. Najpierw kupiliśmy w Dealzie taki słodki kubas. On ma taką fajną rączkę. Jest ciasteczkowy, taki domek ciasteczkowy jakby. I on kosztował dziesięć złotych. Moim zdaniem to jest niezbyt dużo, bo jest bardzo naprawdę ładny. Idealny na jutrzejszy vlogmas.